Kolejny dzień Światowych Dni Młodzieży. Część naszej grupy uczestniczyła w konferencji biskupa Piotra Przyborka z diecezji gdańskiej, a obecnie mają możliwość zadawania mu pytań. Druga część grupy udała się dzisiaj do Fatimy. Rozpoczynamy Eucharystię pod przewodnictwem kardynała Grzegorza Rysia. Po Eucharystii na stadionie pierwszego maja odbyła się modlitwa o pokój, którą poprowadził chór Jednego Serca, Jednego Ducha oraz orkiestra pod batutą Huberta Kowalskiego. Teraz rozpoczyna się spotkanie trzech muszkieterów, czyli influencerów Boga. Ksiądz Sebastian Picur, ksiądz Piotr Jarosiewicz i ksiądz Rafał Główczyński.